Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie charkowskim Rosjanie mieli zająć Jampoliwkę i atakują po raz kolejny, zresztą Zariczno. To jest już przy granicy z obwodem donieckim. W tym miejscu front był ostatnio wyjątkowo cicho, tym samym Ukraińcy nie mają tutaj odpowiedniej ilości posiłków. Ja bym to brał jednak za ofensywę odciągającą uwagę. No na tę chwilę przygotowania przed tą właściwą jeszcze trwają. Przez przygotowania mam na myśli intensywne naloty dronowe w Charkowie i Sumach. Głównym celem ataków zdają się być tutaj przede wszystkim centra łączności, a przede wszystkim to ukraińskie wojska dronowe. Polska przekazała Ukrainie właśnie kolejne pięć tysięcy satelitów Starlink. Oni nam grożą, my im sponsorujemy media, no zawsze mieliśmy łeb do interesów. Na transfer tych Starlinków musiał się zgodzić także rząd Stanów Zjednoczonych, bo to jest w końcu ich sprzęt. A one stanowią trzon, jeśli chodzi o komunikację tamtejszej armii, także oznacza to, że na tę chwilę rząd amerykański nie zamierza porzucać Ukrainy. Rosja buduje nowy okręt flagowy na Krymie. Podobno. Przyznam szczerze, jest to trochę, jak dla mnie, dosyć ryzykowne posunięcie, no jakby nie patrzeć, oni mają też stocznie i w innych regionach, a to jednak jest całkiem dobry cel dla Ukraińców. Nawet jak ich możliwości na tę chwilę trochę osłabły, to jednak nie ustały całkowicie. Marco Rubio wydał oświadczenie, w którym powiedział, że U S A nie są zainteresowane przeciąganiem procesu pokojowego. Rosja ma w ciągu kilku tygodni stwierdzić, czy jest zainteresowana pokojem, czy nie. Czyli można powiedzieć, że jest to swego rodzaju ultimatum. Wiadomo, że presja na Trumpa, by przestał negocjować, jest bardzo duża. Ja bym to jednak uznał za pewną taktykę negocjacyjną, no bo na tę chwilę, no to umówmy się, Amerykanie to tutaj za dużo kart na stole już nie mają. W amerykańskim parlamencie natomiast mamy teraz przesłuchanie komisji do spraw Grenlandii. No i w ten sposób poznaliśmy już oficjalny powód, dla którego rząd chce zająć tę wyspę. Jest to powód jednocześnie trochę sensowny i absurdalny. No bo sensowny, bo w teorii chodzi o to, że jak Rosjanie wypłyną z Murmańska i będą chcieli wpłynąć na wody amerykańskie, no to muszą przepłynąć przez korytarz pomiędzy Islandią i Grenlandią, ewentualnie między Islandią i Wielką Brytanią. Tylko że problem w tym, że ten korytarz to ma z tysiąc kilometrów szerokości i jest oddalony od Ameryki z jakieś trzy tysiące co najmniej. W ten sposób no to można wytłumaczyć zajęcie jakiegokolwiek miejsca na ziemi. Już nie mówiąc, że ten cały korytarz to też są wody międzynarodowe, a w razie ewentualnej wojny to Rosjanie se i tak popłyną jak im wygodnie. No i jeszcze pytanie, jak w świetle tego wygląda rzekoma bezzasadność inwazji Rosji na Ukrainę? W końcu no to jest dużo bliżej niż z Ameryki na Grenlandię.
Jest to zresztą też o tyle ciekawe, że sam autor tych słów, to jest generał Cavoli, dowodzący w ogóle wojskami amerykańskimi w Europie, no to jest tak w ogóle człowiek demokratów. Wiadomo, ci generałowie też są bardzo elastyczni, choć biorąc pod uwagę, że Duńczycy to są posłuszni Jankesom w stu procentach, no to całe to zamieszanie to jak dla mnie może mieć dla Stanów Zjednoczonych tylko skutki negatywne. Donald Trump odpalił petardę, albo w zasadzie no to bombę atomową, cła na praktycznie wszystkie kraje na świecie, również te zaprzyjaźnione, również i na, na Izrael. Co najciekawsze, pejsacze mają odrobinę tylko niższe cła niż Unia Europejska, ale nie najniższe, a oni też w zamian zobowiązali się nie nakładać ceł na produkty amerykańskie, więc jest to też pewnie spore dla nich zaskoczenie. Pytanie, czy Trump ich nie zdejmie z tydzień po ogłoszeniu. Trump nazwał cały ten swój manewr dniem wyzwolenia i można powiedzieć, że jest to dzień końca globalizmu, albo przynajmniej takiego globalizmu, jaki znamy obecnie. Co prawda, przynajmniej na tę chwilę koszty dla Ameryki jako ogółu będą wyższe niż straty, ale nie o Amerykę jako ogół mu tutaj chodzi. Wielu może się ze mną nie zgadzać, zwłaszcza ekonomistów, ale wolny rynek nie jest naturalnym stanem gospodarki. Nie ma bowiem naturalnego stanu gospodarki, bo gospodarka, jaką znamy, no jest tworem wyłącznie ludzkim. Mówiąc bardziej obrazowo, żeby móc robić biznes, trzeba mieć z czego, trzeba mieć dla kogo, trzeba mieć gdzie i trzeba mieć spokój. O to wszystko ktoś musi zadbać, a nie ma nic za darmo. Niezależnie co o nim myślimy, to cały obecny porządek światowy opiera się na tych setkach baz amerykańskich rozsianych po świecie. Jednocześnie ci, co tam służą, a to w większości jest ta Ameryka prowincjonalna, no to na obecnym <laughs> ładzie gospodarczym najwięcej tracą. A skoro to oni ten ład stworzyli, no to mogą sobie go zburzyć i to się właśnie dzieje. Drugą istotną siłą, która umożliwiła powstanie obecnego porządku, no to był Gorbaczow i spółka, którzy skasowali Z S R R. Jak na tym wyszli, no to wszyscy wiemy. Stąd też to zbliżenie Waszyngtonu i Moskwy. Tak jak Gorbaczow usuwał radzieckie imperium, by przy współudziale zachodnich dorad... Tak jak Gorbaczow usuwał radzieckie imperium przy udziale zachodnich doradców, tak teraz Trump rozmontuje imperium amerykańskie i w zamian Putin dokoptuje go do tego nowego porządku światowego. Możliwe, że za niedługo Ameryka może na przykład dołączyć do BRICS.
Najbardziej ucierpi na tym oczywiście zachód Europy i amerykańskie wybrzeże, i jedne i drugie to tereny najbardziej zależne od handlu. O nasz kraj natomiast bym się aż tak bardzo nie martwił. My mamy przemysł, my mamy rolnictwo, nasza gospodarka jest oparta na w miarę solidnych fundamentach. Możliwe, że nawet na tym zyskamy. Modny stał, modny stał się też teraz zarzut, że Trump nie nałożył ceł na Rosję. No a nie nałożył z prostej przyczyny, oficjalnie U S A z Rosją nie handluje, a cła są na handel, więc ciężko jest nałożyć cło na coś, czego nie ma. Choć nie przeszkadza to oczywiście jego przeciwnikom w oskarżaniu go w dalszym ciągu o bycie rosyjskim agentem. Najbardziej mnie jednak w tym wszystkim śmieszy to, jak wszyscy teraz mówią o stratach giełdowych, że giełda straciła już ileś tam trylionów, tak jakby to były jakieś realne pieniądze. Podczas gdy amerykańska giełda to jeden wielki balon, na tę chwilę nie mamy do czynienia z żadnymi stratami, tylko po prostu urealnieniem wartości całej tej amerykańskiej gospodarki. Ciekawe jest również to, jak długo to wszystko się udało utrzymać w tajemnicy. No bo jakby nie patrzeć, cła zostały nałożone na łącznie sto osiemdziesiąt pięć krajów. To jest bardzo ważna decyzja, prawdopodobnie poprzedzona licznymi konsultacjami, no a w Białym Domu ściany mają uszy. No chyba że te cła nie były poprzedzone konsultacjami, albo projekt był po prostu tak niewyobrażalny, że ludzie, którzy o nim nawet wiedzieli, to nie spodziewali się, że on to jednak wcieli w życie. Możliwe też, że ta taktyka spamu, którą Trump stosuje, rzeczywiście przyniosła tutaj efekt. No na tę chwilę prezydentowi Stanów Zjednoczonych zostaje jeszcze jedna rzecz, mianowicie ogarnąć jakoś Fed. W sensie chce on uzyskać od niego obniżkę stóp procentowych, co jest oczywiście w tym przypadku jak najbardziej logiczne. No jeżeli chcemy przenieść produkcję przemysłową do U S A, no to oprócz ceł potrzebne jest również osłabienie waluty, no i obniżenie kosztów kredytu. Dwie rzeczy, które można osiągnąć właśnie dzięki obcięciu stóp. No na tę chwilę jednakże rezerwa federalna odmawia i to może być potencjalny gwóźdź do trumny Trumpa, no bo cła są już wprowadzone, no ale w wielu przypadkach bez tych dwóch zabiegów, no to koszty kupna produktów za granicą nadal będą niższe niż ich produkcji w Stanach, a to będzie oznaczać, że cały ten wysiłek Trumpa jedyne czym poskutkuje, no to giga recesją. Chiny natomiast odpowiadają już na cła Trumpa i to cłami równie zabójczymi, bo wynoszącymi trzydzieści cztery procent na wszystkie produkty ze Stanów. Plus wprowadzają również zakaz sprzedaży kilku metali ziem rzadkich jako produktu o strategicznym znaczeniu. A wejść w życie mają one dziesiątego, czyli w następny czwartek. Dodać trzeba, że główny import z Ameryki no to są produkty żywnościowe, soja, kukurydza i inne takie, a marże na tym są niewielkie. A z drugiej strony to są też produkty, które trudno zastąpić z dnia na dzień. Trump zresztą już zapowiada nałożenie kontry ceł, także za niedługo cały handel pacyficzny przestanie istnieć. Pytanie tylko, kto jest bardziej przyzwyczajony do niedoborów, bo ja obstawiam, że jednak Azjaci.
Państwo Środka nie jest zresztą jedyną siłą odpowiadającą prezydentowi Stanów Zjednoczonych, bo Unia Europejska również ma ogłosić swoje cła w następnym tygodniu. Na tę chwilę natomiast Unia Europejska spotyka się z państwami Azji, ale centralnej, w Samarkandzie, w Uzbekistanie. I jest to pierwszy taki szczyt w historii. Co prawda Unia miała się tam pojawić już dopiero po pokonaniu Rosji, no jednakże wiadomo, do tego póki co nie doszło, a eurokraci no nie wysiedzą w spokoju. A akurat Azja Centralna, a przynajmniej niektóre państwa Azji Centralnej, no mają do Rosji dosyć negatywny stosunek, wiadomo, ze względu na historię. Plus jest to też miejsce, gdzie, gdzie działają Turcy, no i miejsce, gdzie przechodzą też szlaki handlowe z Chinami. Także Europa ma powody, żeby się tutaj rozpychać. Na tę chwilę nikt jednak nie chce inwestować jakichś większych pieniędzy. No szczyt ten przyniósł jedynie dwanaście milionów euro na rozbudowę połączeń z Europą, no to są grosze. Choć żeby nie było, od czegoś trzeba zacząć, no a nikt nie będzie tak od razu pakował pieniędzy w projekt, którego przyszłość jest nadal niepewna. Nasz rząd stworzył kampanię skierowaną do krajów, z których na naszą granicę nadchodzą emigranci. I to co ciekawe z udziałem nawet samego Tuska. Takie odwrócone herzlich willkommen. Przyznam szczerze, że mnie to troszeczkę zszokowało i to tym razem pozytywnie. No ale wiadomo, Donald jest elastyczny, akurat w tym przypadku jest to nam na rękę. Tylko nie wiem, po co tam słowo o Putinie akurat w trzecim świecie, to on jest raczej postacią pozytywną, więc wielu może to źle odebrać. No zwłaszcza, że on nie za bardzo ma z tym jakiś związek. Łukaszenka to co innego, no ale Łukaszenka wbrew temu, co u nas mówią, ma bardzo dużą dozę autonomii. No nie żeby Putin płakał z powodu naszej sytuacji na granicy z Białorusią, ale ja myślę, że to bardziej jest jednak inicjatywa czysto białoruska. Na Węgry przyjechał Benjamin Netanyahu. Przy tej okazji Orban oświadczył, że jego kraj występuje z udziału w Trybunale Haskim. Z jednej strony on i tak nie za wiele zrobi, robił, z drugiej strony, jak w przypadku Netanyahu, fajnie by było, jakby jednak w końcu coś zaczął robić. Nikt nie jest bez wad, a Orban też jakichś kolegów potrzebuje. Sami Pejsaci próbują wejść do teraz do obozu dla uchodźców w Rafie, który do tej pory miał być wyłączony z działań wojennych. Już nie jest, o czym przekonało się stu palestyńskich cywilów, w tym trzydzieścioro dzieci. Jednak jest i dobra wiadomość, bo w Syrii w końcu pojawił się jakiś ruch oporu na terenach zajętych przez Pejsaczy. Islamski ruch oporu Syrii. A są to w większości sunnici właśnie z południa, więc tamtejszy rząd będzie miał teraz problemy z ich pozbyciem się w taki sposób, by wszystko było zgodne z, szar- z szariatem. Mamy tutaj też pierwsze ataki właśnie na konwoje izraelskie. Co najciekawsze, to organizacja ta sprzymierzyła się już z Hezbollahem, co niesie ryzyko też powrotu wojny do Libanu.
Iran natomiast podał warunki ewentualnej denuklearyzacji. Ewentualnej, no bo mają nadal móc produkować wzbogacony uran do celów badawczych. Oficjalnie to Izrael nie ma broni jądrowej, więc to porozumienie za wiele nie zmienia, a w zamian wszystkie sankcje na ten kraj mają być zniesione, podobnie jak mają być zwrócone wszelkie środki, jakie kiedykolwiek zostały im skonfiskowane, a trochę tego jest. Choć wygląda to na dość słaby deal dla Ameryki, no to Trumpowi mógłby się przydać. Raz, że oficjalnie powiedzą, że przestaną, więc Trump się będzie mógł trochę polansować. Dwa, może to być wymówka dla wyjścia na przykład z Iraku i Syrii. A za pół roku przeciętny zjadacz burgerów zapomni, że takie coś jak Iran w ogóle istnieje. W mediację między stronami ma się już oficjalnie angażować Moskwa. Klaus Schwab odchodzi ze stanowiska szefa Światowego Forum Ekonomicznego. Tak jak powiedziałem wcześniej, globalizm się skończył, więc i wszelkie tego typu agendy już są tak średnio potrzebne. Zresztą pozostanie on nadal częścią Rady. Najśmieszniejszy jest powód jego odejścia ze stanowiska, mianowicie przeciwko niemu prowadzone jest śledztwo dotyczące promowania rasizmu i mizoginizmu w miejscu pracy. W sumie jakby nie patrzeć, no to w tej radzie mamy praktycznie samych białych mężczyzn. Jest to pewien symbol, szczerze mówiąc myślałem, że to całe towarzystwo będzie walczyć trochę mocniej, a póki co wydaje się, że pod tym przynajmniej względem Trump ma nad nimi całkowitą władzę. Jak już jesteśmy przy usuwaniu z urzędu, to usunięty zostaje teraz Russell Brand. Ktoś może go kojarzyć jako jednego z protrumpowskich i ogólnie takich bardziej prawicowych komentatorów internetowych. Mimo iż koncentrował się głównie na Stanach, to jest w ogóle Brytyjczykiem. I jest to jedna z tych postaci, powiedzmy, trochę kontrowersyjnych. Jakoś mega niesamowicie zaznajomiony z nim nie jestem, ale to jak dla mnie jest bardziej poziom no, tabloidu, dużo sensacji, dużo groźnych słów, mało kontaktu, mało konkretu. Także jakaś wielka strata to jak dla mnie nie jest, a został on oskarżony oczywiście o przestępstwa seksualne. Kilku kobietom się przypomniało, że coś z nimi zrobił dwadzieścia lat temu. No wiadomo, zlecenie polityczne, ale tak jak powiedziałem, to nie jest jakiś mega wartościowy człowiek. Przy okazji to zagorzały syjonista, więc można powiedzieć, że hieny się trochę pożarły między sobą. Również Europejczycy z kontynentu wyciągają działa na protrumpowskie media. Twitter został bowiem pozwany do Trybunału Europejskiego za sianie dezinformacji. I tutaj już się robi poważnie, no bo to jednak grubsza sprawa. Co by nie mówić, Twitter to jest swego rodzaju alternatywa dla mainstreamu, więc fajnie jakby został nawet jak Musk ma odpały, zwłaszcza że wyżej wymieniony ma teraz problemy finansowe i może się za niedługo z tym Twitterem pożegnać.
Aktywiści z Serbii są tak spragnieni z zachodnich pieniędzy, że są gotowi pojechać po nie osobiście. Do Strasburga dokładnie jedzie delegacja rzekomo studentów. Na rowerach, no bo eko, a eko się w Unii podoba. Nie ma finansowania, nie ma protestów, no ale niektórzy umieją tylko protestować, więc jak dla mnie mogą wyjechać i zostać protestującymi po prostu na zachodzie, tamtym jeszcze płacą. A jest ich osiemdziesięciu, więc gdzieś ich się jeszcze tam do żłoba dopcha. A propos żłoba, to Mediazona prosi o wsparcie finansowe. To jeden z tych niezależnych rosyjskich opozycyjnych think tanków. No jakoś przed usunięciem U S A I D nie mieli magicznie żadnych problemów finansowych. Jakby nie patrzeć, mimo wydawania miliardów na te wszystkie media, koniec końców na niewiele się one zdały, no bo Zachód wojnę informacyjną przegrał. Trzeba powiedzieć, że ten system wsparcia medialnego, że tak to nazwę, no to powstał na długo przed erą internetu, gdzie dużo łatwiej było o kontrolę informacji. Oczywiście mamy influencerów, tylko ten świat no, jest dużo bardziej, że tak powiem, osobisty, w sensie dużo więcej zależy od samej persony influencera, a silna osobowość to jest dokładna odwrotność tego, co reprezentują bezkręgowcy z tego typu pism. Donald Trump nałożył cła na poszczególne kraje, ale terytoria zależne otrzymały inne stawki. W ten sposób archipelag McDonnella należący do Wielkiej Brytanii dostał astronomiczne osiemdziesiąt cztery procent cła. I wszystko fajnie, tylko jaką populację mają wyspy McDonnella? Ano jedyną populacją to jest tamtejsza kolonia pingwinów, bo na tym leżącym u wybrzeża Antarktydy archipelagu nikt nie mieszka. Co za tym idzie, nikt też niczego do Stanów nie eksportuje. No ale nikt też się nie będzie od tych ceł odwoływał, ani nakładał ceł odwetowych. Wiadomo, to kwestia biurokracji, oficjalnie jest to terytorium zamorskie Brytyjczyków, ma nawet przydzielonego gubernatora, także w tym przypadku to chyba bardziej wypadałoby się śmiać z, Bry- z wyspiarzy właśnie. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie mnie wesprzeć finansowo, to link do mojej zbiórki macie w komentarzu, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych w filmie, a jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.